Hej, witajcie z moi łastamili! Piknie was wito, a przy mikrofonie godo ksiądz Wojciech Pal. Pytam was piknie, posłuchajcie, co nam kościół dzisiok daje do łozwazynio, a przygrywa nam piknie kapela Eśta ze Sopłetni. Na to dzisiejsze Boże Narodzenie moi ostomili, poczytamy se Ewangelię od świętego Łukasza z pierwszego rozdziału. Potem zaś będzie o tym, jako przed dziadkami wnuki uciekały w te pędy, no i na koniec to jest moje łozwazaniu. Piknie was zapraszam, posłuchajmy się. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z jego pełności wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Godka o tym, jako przed dziadkami wnuki uciekały w te pędy. Wiecie, przyszli se Kiesik z babką dziadek w odwiedziny do wnucyntów. No ale nikogo nie zastali. Izba odzwarto, no ale ani za piecem, ani za domem, ani w stajni nikogusieńku. Ja ze w końcu babcin wzrok, no bo to oczy poprawdzie lepsze miała niż, niż dziadkowe.
Uwidział jakąś dyndającą w sadzie nogę na jabłonce, a nogę najmłodszego wnuka Franusia. Kiedy tam podleźli dziadek z babką, naśli wnucynta na tej jabłonce, kie te jabłka jedli se smacznie. Jabo tutok siedzicie już którą godzinę, jaboście przed nami uciekali, ni to stwierdziła, ni ty zapytała babka, a sprytnie. Po prawdzie, pado najmłodszy Franek, to to drugie. Nady cegoście się bali, zdziwił się dziadek. A bo ze znowu od nas czegoś będziecie chcieli. Jabo posprzątaj, jabo książki poczytaj, jabo co inkszego, a nam się nie chce, pado Franuś. Franuś, nady my na twoje urodziny przyszli. Ohohoho, to jo zlazujem, zakrzyknął Franuś. Można Boga się przestraszyć, że przychodzi, że czegoś ode mnie chce, że coś mi pozmienia, że rozkazuje, że prosi, że wymaga, że zmienia po swojemu, że wymyśla coś sobie i każe się dostosować. Nie ma już tak jak w raju, że czujemy się swobodni przy Bogu. Między nami, w naszą relację z Bogiem, wkrada się nieraz ten właśnie dziwny lęk czy obawa. Bóg to wie i dlatego tak wiele razy przy okazji Bożego Narodzenia Bóg mówi: nie bój się, nie bójcie się. Cud Bożego Narodzenia, pojawienie się Boga może bez dwóch zdań człowieka wystraszyć, przerazić swoją wielkością. Bóg jest czuły i dlatego Syn Boży rodzi się jako dziecko, a nie srogi, zstępujący z nieba władca. Bóg i mówi, i pokazuje człowiekowi: nie bój się, kiedy przychodzę do ciebie. Może warto skorzystać z Bożego Narodzenia i tam, gdzie widzę Boga karzącego i groźnego, zobaczyć bliskiego, przychodzącego bezbronnie, jak dziecko.